Jeżeli chodzi o energetykę jądrową. I oczywiście można powiedzieć, że możemy je zbudować. Tylko ja mam zawsze pytanie, jeżeli mamy budować cokolwiek, to dlaczego nie należałoby zbudować energetyki rozproszonej, co do której już mamy kompetencje, bo wspomniana Stocznia Gdańska już buduje części do wiatraków, już buduje statki, które są w stanie stawiać na morzu wiatraki, a pod Sosnowcem, proszę Państwa, czyli Zagłębie, czarne, przepraszam, czerwone Zagłębie, na, tam właśnie pod Sosnowcem powstają, u, u pana senatora w okolicy, powstają najnowocześniejsze kolektory słoneczne na świecie. To znaczy mają jedną z najwyższych...
To nie ten region.
Nie, nie, ja mówię w sensie Śląska jako całości oczywiście, nie chciałem pana przesuwać absolutnie geograficznie, tylko znowu chcę postawić bardzo, wydawałoby się, kontrowersyjną tezę, panie senatorze, dla, dla pana myślę, że też bardzo politycznie istotna. Śląsk w mojej opinii może stać się paradoksalnie kołem napędowym zielonej gospodarki w Polsce. W jaki sposób? Setki tysięcy ludzi zatrudnionych w, w sektorach ciężkiego przemysłu na Śląsku mogą przejść przez transformację. Przy, przypominam, nie chodzi mi o odbieranie komukolwiek pracy, o transformację na przykład górnictwa węglowego na energetykę odnawialną. Niedawno na debacie siedziałem obok wiceprzewodniczącego Związku Zawodowego Górników, który powiedział, że nie ma konfliktu między odnawialnymi źródłami energii a węglem, właśnie w tym kontekście, o którym ja przed chwilką mówiłem.